Kupuj gry na g2a.com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie. Z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Indiana Jonesa.
Sio, sio!
Słuchajcie, musimy się stąd... Ej, chodzisz tu!
Musimy się stąd wynosić!
Te skorpionsy tutaj do mnie.
Nie musisz mi mówić.
A to co? To wygląda jak drzwi. To musi być wyjście! Idziemy! O nie, nie! Ślepy zaułek! Spójrz, tam jest pochodnia.
Gdzie? Gdzie? A dobra.
Sio! Wynocha stąd.
Wypierdzielać.
Tutaj! Ta ściana jest osłabiona! Uda się przebić tę ścianę?
Na pewno spróbuję.
Potrzeba czegoś ciężkiego!
<laughs> Masz coś ciężkiego tutaj? Ja żebym się już zmęczył. Może stąd jakiś kamor. Czachą raczej nie przebije. <sighs> Kurwa. Aaaa! Pokąsały mnie i tyle.
O mój Boże, spójrz na podłogę!
Aha. Skorpiony.
Kurwa, szybciej.
Szybko, podpal pochodnie. Sio, sio! Uciekaj!
A! Chodzisz tu.
Musimy się stąd wynosić!
Nie musisz mi mówić.
A to co? To wygląda jak drzwi. To musi być wyjście! Idziemy! O nie, nie! Ślepy zaułek!
O, dawaj ten.
Spójrz, tam jest pochodnia.
Sio! Wynocha stąd.
Tutaj! Ta ściana jest osłabiona! Uda się przebić tę ścianę?
Na pewno spróbuję.
Potrzeba czegoś ciężkiego!
Ale czego? Przecież te skorpiony tutaj.
Co się stało? To wyjście?
Ciul wie.
Wątpię.
Ale dobra.
Tutaj, mam coś. Może się przydać! Odgonię tym od siebie skorpiony!
Rozbij ścianę!
No!
Idziemy, już!
Fu! Ty, ale może niech ona idzie pierwsza, bo jakby tu jakieś skorpiony były, to przynajmniej odgoni. Okej. Chyba jednak nie bardzo. Oj. To nie brzmi dobrze.
To niedorzeczne!
A, przestało ci się podobać, co?
Nie lubię tego dźwięku. O. O. Nie lubię tego dźwięku.
Przynajmniej nie ma skorpionów.
To jeszcze nie koniec.
Spokojnie, to tylko kolejna łamigłówka z lustrami, prawda?
No. Teoretycznie tak.
To chyba jeden ze strażników.
Może zapytamy go, jak się stąd wydostać.
Dobra, podpowiedziałem. Na posągu znajduje się dwa dyski.
Dwa metalowe dyski na posągu. Wystarczy je trochę oświetlić. Dyski wskazują boczne pomieszczenia. To może być wskazówka. Trzeba tylko skierować światło na metalowy dysk nad drzwiami. Trzeba tylko skierować światło na metalowy dysk nad drzwiami.
Okej. Okej. Czyli najpierw zaczniemy może od tej strony.
Spróbujmy.
Zepsułeś to!
Ja zepsułem? Powinni zbudować to tak, aby wytrzymało 1000 lat dłużej.
Co jest?
Spróbujmy drugich drzwi.
No dobra.
Dobrze.
Że jednak te drzwi będą jakiś git. Okej, otwarły się.
Zadziałało.
No idź. Bo ja to pierdzielę, będę skorpiony, to wiesz.
To wygląda jak jeden z piedestałów.
Tak, ale brakuje lustra.
No właśnie.
Okej, brakuje lustra. Myślę, że lustro gdzieś tu będzie.
Mógłbyś mnie podsadzić? Sprawdzę, czy za tymi drzwiami nie ma czegoś przydatnego.
Okej.
Podsadź mnie.
Może będzie kolejne lustro.
W porządku?
Udało się.
Dobra.
Nie za ciemno?
Nie. Wpada tu trochę światła.
Masz tam jakieś lustro albo coś?
Znalazłam coś w gruzie.
Okej.
To kolejne lustro.
O, zarąbiście.
Wsuń je pod drzwi.
Weź je.
Świetnie!
Super.
Widzisz stąd jakieś wyjście?
Tak.
Gotowe.
Elegancio. Dobra.
Patrz. Kolejne lustro.
Świetnie. Gdzie je umieścimy?
Huh.
Co jeśli
A jakby ona tam stanęła po prostu? Właśnie.
stanę tutaj, a ty skierujesz światło na mnie? Ja odbiję je w kierunku symbolu oka i posągu.
Dokładnie.
Patrz! Posąg!
Działa.
To działa. Otwierają się drzwi.
Udało się!
Tak, ale jeszcze się nie cieszmy.
Ehe, łamigłówka ukończona. Masz to pochodnie? Chyba nie ma. Tam coś jest. Opcji na pochodnie na razie tutaj nie ma żadnej.
Kto to wszystko zbudował, doktorze Jones?
Egipcjanie.
Faraon Cheops, może jeden z jego potomków. Strażnicy musieli cieszyć się wielkim poważaniem władców starożytnego Egiptu, skoro takich traktowano.
Dobra, chodźmy tędy. Tak nie ma innej opcji. Okej, znowu jakaś dziura. I nie ma żadnej pochodni. Niedobrze. Albo i dobrze. Tu nic nie ma.
Ten otwór.
Wow, ale tu dziury.
Jesteśmy chyba pod pomieszczeniem wejściowym.
A ty, no właśnie, faktycznie. To jest to samo. Albo i nie. W sumie to nie. To było tutaj, gdzie jest moja kropeczka ta biała.
Patrz pod nogi.
Właśnie miałem to powiedzieć.
Oj, nie chciałbym się tam spindolić w dół. <laughs> Okej.
O nie, jeszcze więcej skorpionów.
Nie lubią światła.
O nie.
Widzisz?
O tak. Vediamo. Lustro! Dalej, podsadź mnie tam!
No dobra. To skorpiony nie lubią ognia i światła. W porządku.
Wszystko gra?
Musisz iść naokoło. Spróbuję odstraszyć od ciebie skorpiony.
Dobry pomysł.
Kuźwa, miałaś odstraszać, a nie. Ale jak naokoło? Mam tamtędy przejść? Ale gdzie naokoło? Tędy nie wejdę! No kurwa! Działasz z tym światłem, czy tam sobie świecisz, czy mi? Ale że tędy? Czy to fuck? Nie ma innej opcji. Dobrze idę w ogóle? Możliwe. Albo i nie.
Kto to stworzył?
A, to jest tylko to, żeby tutaj, dobra. No to niewiele nam to... Definitywnie niewiele nam to pomogło. No ale ona miała to świecić tym światłem.
Nad tobą! Użyj tego występu i przejdź dalej!
Co kurwa? Jakiego występu? O czym ona w ogóle gada do mnie?
Znaczy, że...
Uwaga na dłonie!
O ja pierdzielę. Ty krawędzi, a nie powiedział występu. Występ. Krawędź bym powiedział. Co teraz? <laughs> Tu jest kamień, który... O dobra.
Dalej! Prawie dotarłeś!
Pierdzielę. No dzięki, żeś mi tak pomogła, że...
Jesteś bezpieczny.
Dziękuję!
Faktycznie, niech cię drzwi ścisną. Jest taka nieogarnięta ta baba, że... Idziesz! <clears throat> Pan się będzie zastanawiać do jutra. Idę albo nie idę. No chyba idę. Dobra, tu nic nie ma, więc musimy iść tędy. Miała pochodnie, nie wiem, co ona z tą pochodnią zrobiła. Dobrze, że mam chociaż zapalniczkę. Dobrze, że ją kupiłem, tą zapalniczkę, bo byłaby lipa. Akurat inwestycja w zapalniczkę
A to co?
się opłaciła. Stella obrońcy, o.
Stela z motywem strażników. Zabierzemy ją do Nawal.
Czułabym się bardzo źle, zabierając piękne rzeczy z grobów i zatrzymując je dla siebie.
Słuchaj, to nie jest rabowanie Historię należy wydobywać i wystawiać na pokaz.
Ej.
Przeszłość może nas wiele nauczyć.
Ej.
Ups, drażliwy temat.
Masz te pochodnie? Nie ma pochodni, oczywiście. Bo przecież po co jej pochodnia? No to światła dużo tutaj tak nie dają. Ale ładnie tu, ładnie tu. Ostatni Egipt, jaki dobrze tak fajnie pamiętam z gry, z gier, to Egipt w Serious Sam. Świetna gra zresztą, polecam. Stara, bo stara, ale świetna.
Wróciliśmy, doktorze Jones.
Pójdę przodem, wciągnę cię na górę.
A no. Dobra, udało się.
Rzućmy okiem.
Karta koło fortuny. Okej.
Ciekawe.
Wydostać się z sanktuarium.
Tędy, doktorze Jones.
Oh shit. Śmiałem bać się światła. <laughs>
Dai, muoviti, strambo!
Próbuję!
To było zabawne, doktorze Jones.
Te.
Że niemal zginęliśmy? Potrafi zrywać.
Zabawne.
Wiesz, o co mi chodzi.
Z jej ogarnianiem skorpionów.
Teraz wiem, dlaczego lubisz szukać skarbów przeszłości.
Może po prostu próbuję wszystko naprawić. Wiesz co? Zabierz ją do Nawal. Powiedz jej, żeby umieściła ją w muzeum.
Jesteś pewny?
Co?
Jesteś w tym dobry, doktorze Jones. Zabranie cię ze sobą było świetnym pomysłem.
Zabranie mnie ze sobą.
Tak, Strambo!
Ty zabrałaś mnie.
Tak, jestem genialna!
Au! Ci strażnicy byli traktowani po królewsku. Dlaczego byli tacy wyjątkowi?
Okej, ukończone sanktuarium. Teraz można było zrobić ten. Tutaj co mamy? Tajemnicę. Albo może by to było tajemnica. Wytrop złodziei. Może zrobimy to. Bo tu mamy dosyć blisko do tego. A dobra, tędy nie wejdę.
Szlag.
Przejrzał mnie.
Okej. To jest to właśnie, że to jest więcej jest takich, którzy cię rozpoznają. I to jest najgorsze. Strefa robotników. My jeszcze musimy kawałek przejść. To ja temu...
Dobrze znowu pana widzieć. Co mogę dla pana zrobić?
Aha, ja mam dopiero... Tak, czyli dopiero jak zbiorę wszystkie buteleczki, to wtedy mogę mu dać. Werwa, werwa.
Książka z Sunday Times jest dość trudna, ale to dobre ćwiczenie z języka angielskiego.
O, dzwoń proszę, dobra.
Lekarstwo dla pacjentów.
O, co za szczęście. Dziękuję, panie.
Doktorze. Doktor Jones.
Ja jestem doktor Kafur.
Lepsza forma 3.
Chciałbym zapewnić swoim pacjentom lepszą opiekę, ale Niemcy są bardzo skąpi, jeśli chodzi o sprzęt medyczny.
A, to już mi ten... Tak, wiem już o tym.
Jak się pan czuje?
Ale że tutaj mam coś znaleźć? Jak mam wytropić złodziei? W jaki sposób? Świnia jakaś?
Pan Jones, miło pana widzieć.
Nic tu nie mogę zrobić. Więc nie bardzo wiem, w jaki sposób mam ich wytropić.
O co tu chodzi dokładnie? Ślady?
Rozlana farba i ślady stóp.
Okej. Podążam za czerwonymi śladami. Tutaj. I tutaj. Tutaj. Tu jest ślad. Tu też jest ślad. Tu. Tu ślad się urywa. Tu jest jeszcze. Tu. A, dobra. Tu jest kolejny ślad. Są kolejne. I kolejne. Tu nie ma, czyżby weszli tutaj? Tajemnicza notatka. Plan ograbienia grobowca. Kiedy? 14. Północ. Według kontraktu grobowiec powinien znajdować się tutaj. Pośpiesznie narysowałem mapę. Potrzebuję szpadli, latarni, manierek z wodą, żywności, belek, worków po tytoniu. Alain powtarza, że jego informacje grobowca są fałszywe. Idiota. Udowodnił, że się myli. Pamiętaj też odpowiednio ustawić belki nośne, bo w przeciwnym razie tunel się zawali. W ten sposób szkic tunel z belkami wspierającymi. Ok. Poniższy tekst został dopisany pośpiesznie tuszem innego koloru. Niczego nie zależy, ale on jest zdesperowany, trzeba kopać głębiej. Skarb musi tu być. Musi.
I właśnie dlatego należy pamiętać o belkach wspierających. Amatorzy.
Prawdziwa wytrwałość.
Przeczytam tę pozycję.
Okej. Prawdziwa wytrwałość. Odnosisz mniej obrażeń, gdy masz tylko jedną kreskę paska zdrowia. O, dobre.
No, to ja nie mogę tu nic kopać, dobra. Czyli mamy to ukończone, tą tajemnicę, tak? Tak, dobra. Zostaje nam sekret Królowej Matki. Znajdź grobowiec Królowej Matki. W porządku. Jakieś wskazówki? Na razie tylko tam. I ewentualnie tu coś jest też na środku, na czerwonym polu. Mhm. A jeżeli przestanę zacznę śledzić to, to mi zniknie? Tak. Aha, dobra. Czyli to jest to. Kurczę, to na czerwonym polu, czyli zakazany obszar. Nie wiadomo, czy mi się tam uda śmignąć.
Dobry wieczór, panie Jones.
Tu mi pokazuje tego. Te. O kurczę, to tam będzie ciekawie. No dobra, pasowałoby się tam chociaż minimalnie zbliżyć. Tego raczej nie nabiorę, ale spróbuję koło niego w miarę szybko czmychnąć. Dobra, się to udało. Idę sobie tutaj na ten kawałek wzgórza i zobaczę, to chyba chodzi o to miejsce dokładnie. Aj, karamba. Ta. Chodzi o ten tutaj, tak. I jeszcze tam na sam środek, na sam dół muszę zejść. O my sakra. Dobra, ale słuchajcie, to będziemy robić w przyszłym odcinku, także cóż, dzięki dzisiaj za uwagę. Jak wam się podobało, to łapa w górę, komentarz, sub z dzwonkiem i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, na razie i hej, hej.